Ej! Chłopaki! Hej! No, czekajcie! Jeszcze ja! Chłopaki... Mam całkowicie przesrane. To moja przemyślana opinia. Przesrane. Jak to jest? Utknął tam. Myśli, że jest całkiem sam i że go opuściliśmy. Jaki to ma wpływ na ludzką psychikę? Zastanawiam się, co on sobie teraz myśli. Skoro Batman jest taki bogaty, to dlaczego nie wyśle po prostu wszystkich złoczyńców na luksusowe wczasy? Mark, tu szef misji. Cieszę się, że udało nam się nawiązać kontakt. Podglądamy cię od Sola 49. Cały świat trzyma za ciebie kciuki. Niesamowita robota. Dobrze to słyszeć. Naprawdę nie mogę się doczekać nieumierania. A, poza tym, cześć mamo! Pamiętaj, że wszystko, co powiesz, jest transmitowane na żywo na cały świat. O, naprawdę? Patrzcie! Cycki! Witaj Mark, tu kontrola. Znalazłeś wrak sondy marsjańskiej. Aby nią odlecieć z Marsa, musisz ją przystosować do lotu. Oto instrukcje. 12-calową śrubę musisz włożyć dość mocno w otwór. That's what she said! Serio, Mark? Serio? W dzisiejszym odcinku przeżyjemy niesamowitą przygodę wraz z tytułowym Marsjaninem. Olbrzymia dawka humoru gwarantowana. Nazywam się Miłosz Konarski i zapraszam Was na kolejny odcinek z kamerą wśród książek. Od czego trzeba zacząć, to tego, że ja tej książki się nie spodziewałem. Nie zamawiałem jej do recenzji, po prostu przyszła do mnie tajemnicza przesyłka i w środku był plakat, w środku był hełm kosmiczny i w środku była ta książka. Więc to już jest pierwszy duży plus dla wydawnictwa Akurat, które właśnie jest znane z takich po prostu świetnie zrobionych akcji promocyjnych. I jak widać, przynosi to efekty. Przejdźmy jednak do książki, która myślę spokojnie może walczyć o tytuł najlepszej książki tego roku. Fabuła jest bardzo prosta, jest to motyw, który już wielokrotnie się sprawdzał, czyli mamy przygodę w stylu Robinsona Crusoe, Tylko że ten Robinson jest mega dowcipny, mega zaradny, no i przede wszystkim jest na Marsie. Główny bohater, czyli Mark Watney, tak jak to pokazałem Wam we wstępie, w którym mniej lub bardziej streściłem fabułę, zostaje na Marsie. Oczywiście przez przypadek zostaje, nie ma kontaktu z Ziemią i musi sobie jakoś poradzić. Musi jakoś przeżyć z tym, co na tym Marsie znalazł. Tak więc książka to jest science fiction. Jednak jest to science fiction traktowane dość lekko. W całej książce krok po kroku rozwiązujemy problemy. Są to problemy rozwiązywane naukowo, poparte pewnymi obliczeniami, takimi od takich bardzo podstawowych, czyli na przykład jak na Marsie się umyć, do tych nieco bardziej zaawansowanych, czyli jak z tego Marsa się wydostać. Jednak to nie jest w tej książce najważniejsze. Najważniejszy jest niesamowity, naprawdę niesamowity humor, świetny dystans do tego wszystkiego. Właśnie to starałem się wam przekazać w tym wstępie. Czytając tą książkę naprawdę śmiejemy się na głos. Jak zawsze książki tego wydawnictwa jest wydana po prostu ciekawie. Z tego co wiem, ta okładka właśnie, ja jeżeli nie wygrała, to była bardzo wysoko w plebiscycie na najlepszą okładkę tego roku, czyli naprawdę książka, która okazała się mega przebojem. Więc książkę, na podstawie której realizowany jest film w reżyserii Ridleya Scotta, główną rolę gra Matt Damon, więc naprawdę, no, jak tylko się ukaże, muszę go zobaczyć, bo książka mnie naprawdę zachwyciła. W mojej skali ocen jest to szóstka. Jest to naprawdę szóstka, bo miała wszystko, co książka science fiction mieć powinna. Takiego czystego science fiction, do którego ostatnio dość ciężko znaleźć. Jest to książka, która po raz kolejny porusza ten temat lotów kosmicznych, podbijania kosmosu. Temat ostatnio dość zaniedbany w literaturze, a kiedyś tak bardzo wykorzystywany. Jest to science fiction w starym, dobrym stylu, ale właśnie z bardzo nowymi dodatkami. Tutaj główny bohater się nie umartwia, nie użala nad sobą, nie przechodzi psychicznych jakichś tutaj wątpliwości, tylko po prostu podchodzi bardzo analitycznie, rozwiązuje problem za problemem i ten jego niesamowity humor jest tym takim jego remedium na tą jego, no nie oszukujmy się, dość trudną sytuację. A więc jeszcze raz, książka dostaje szóstkę, czyli maksymalną ocenę. Za książkę dziękuję wydawnictwu Akurat, które mi sprawiło tym naprawdę niesamowitą niespodziankę. Szczególnie, że książka jest po prostu świetna. Wszystkim Wam ją serdecznie polecam. A jeżeli ktoś chciałby wygrać plakat i Kask kosmiczny, który prezentuje na zdjęciu Alicja. Odpowiedzcie kreatywnie na pytanie, a jaki ty wymyśliłbyś sposób, aby umyć się na Marsie? Ja wiem, pytanie jest bardzo szerokie i oczekuję od was po prostu ciekawych odpowiedzi. Mogą być to jakieś mini opowiadania, mogą być to matematyczne czy fizyczne sposoby. Po prostu czekam na waszą oryginalność, mogą być jakieś obrazki, filmiki. Macie 2 tygodnie na udzielanie odpowiedzi. Wysyłamy je na adres zkamerawsrodksiazek@gmail.com. W temacie wpisujemy hashtag Marsjanin. I to było na tyle. Książka super. Koniecznie, koniecznie, koniecznie ją przeczytajcie. Na razie, cześć. Cycki!